Cześć, e, dziś rozmawiam z Państwem e, Goldman, z Panią Agnieszką oraz e, Henrykiem, którzy serwisują u nas całą flotę pojazdów A M G. Mm, Dzień dobry.
Dobra.
Chciałbym przede wszystkim zapytać, e, od czego Państwo zaczęli swoją przygodę e, z marką Mercedes, jak i również z modelami A M G?
Tak naprawdę to pierwsze auto kupiłem tu w salonie już w dziewiątym roku. A historia tak naprawdę jest może nietypowa, ale, ale tak czy inaczej rzeczywista. Pod względem taki jest, że jestem z Danii i podczas, podczas studiów to cały, cały czas przez te studia musiałem zawsze autobusem jechać o siódmej dwadzieścia. I to tak strasznie nienawidziałem, a na, dosłownie naprzeciwko tego przystanku autobusowego to była taka sytuacja, że, że był tam salon, salon Mercedesa.
Wow.
A codziennie musiałem przebiegnąć ten salon, żeby dostać się na autobus. Wiedziałem, takie piękne, piękne C L K były, były wtedy i ten srebrny kolor na parkingu, przebiegając do, do przystanku autobus, autobusowego.
Mhm.
I w związku z tym to, to jak przeprowadziłem się do Polski, no to, to jedyny, jedyny cel miałem, że przed trzydziestką chciałem sobie zamówić pierwszego Mercedesa.
Coś pięknego.
I, no i w związku z tym to, to pierwsze auto, C-klasa, srebrny kolor i, no i od, od tego tak naprawdę się zaczęło.
E, Czy to był już model A M G wtedy, czy...
Nie, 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 to był zwykły, zwykła C-klasa dwieście C D I.
O proszę.
To, to pierwsze auto, ale jeden z ulubionych, tak mówiąc.
Mhm.
I potem jeszcze ten samochód został w rodzinie przez najbliższe chyba trzy lata i dopiero został sprzedany.
No.
I też po znajomości i dalej cały czas jeździ znajomy.
Tak. Tak, dokładnie.
Dalej cały czas jeździ, nic się z nim nie dzieje, czyli widać
Tak, dokładnie tak. No i to było, było pierwsze, pierwsze auto, a potem, potem to, to następne auto, to już kilka lat później, to, to już była A-klasa.
To był trz-, y, grudzień trzynastego roku.
A-klasa.
trzynastego roku, tak.
To była y, A-klasa sto osiemdziesiąt. I tak.
Fantastyczne auto.
Tak, pamiętam, wykonywaliśmy tutaj, e, w przypadku A-klasy ostatni serwis przed wyjazdem do Danii. Tam pojechała i ma się, e, ma się dobrze. E, Potem, rozumiem, e, nastąpił troszeczkę obrót spraw, ponieważ pojawiły się modele A M G.
Pierwszy, pierwszy Mercedes to kupiłem sobie jako nagrodę dla siebie na trzydziestkę, a, a G T G L C sześćdziesiąt trzy S.
Mhm.
Potem, potem jeszcze, jeszcze kupiliśmy S, S Cabrio sześćdziesiąt trzy. Potem kolejne, no jakie jest to?
To było G L pięćdziesiąt.
C sześćdziesiąt trzy.
Jeszcze mamy A czterdzieści pięć S, E Q P pięćdziesiąt trzy, G L pięćdziesiąt trzy.
G L pięćdziesiąt trzy. Bardzo, bardzo dobre rodzinne auto.
Idealne na trasy, mega komfortowy.
Mhm.
Ogólnie jest tani w eksploatacji, relatywnie, i bardzo komfortowy. Polecam go.
Jest E-klasa sześćdziesiąt trzy Kombi Final Edition.
A jeszcze
Tak.
Coś, coś jeszcze?
bardzo rodzinny samochód.
Bardzo nietuzinkowy, bardzo rzadki pojazd w skali naszego kraju. Myślę, że też w skali, w skali Europy również.
Tak, w ogóle, w ogóle to jest jeden z dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć aut, ale jeszcze mamy termiczne hamulce, co robi jeden z dwieście pięćdziesiąt.
Widzę, że Państwo przyjechali oczywiście jedynym w swoim rodzaju Mercedesem-Benz A M G G T R. Chciałem zapytać, jak, jak Państwo oceniają jego, jego walory, jego użytkowanie, jakim się jeździ na co dzień?
Świetne. Świetne. Przede wszystkim, tak jak większość innych Mercedesów, są bardzo y, nieawaryjne.
Mhm.
Y, dosłownie, dosłownie serwis, no i, no i tyle.
Co mogę potwierdzić jako serwis?
Obowiązkowy serwis, no i tyle.
<laughs>
Robi się ten serwis normalnie na czas.
Mhm.
Jest, jest fantastycznie, dlatego, dlatego wróciliśmy i, i mam w sumie w naszym czasie to, to kupiliśmy ponad dziesięć aut, bo, bo są stabilne.
Tak, przede wszystkim no, najważniejsze jest właśnie utrzymywać te serwisy tak, jak powinny być, czyli co roku lub dwadzieścia tysięcy kilometrów w przypadku tego modelu.
No dokładnie.
No i wtedy nic się nie dzieje z pojazdem, tak? Bo wtedy wymienione jest wszystko na bieżąco. Ale chciałbym zapytać, korzysta Pan z niego na torze?
Raczej nie.
Raczej nie, ale zdarzało się, by, był Pan kiedy...
<laughs> Raczej nie. Szkoda, szkoda mi aut. Byliśmy kilka razy na Nürburgring i ogólnie wynająłem wte, wtedy, jak ostatnio byłem, G T R Pro, dokładnie takie same auto, żeby, żeby zaparkować swoje auto na parkingu, pójść sto metrów i jechać tym samym autem, ale na torze.
Mhm. O wow. Tylko, ale na torze.
Ale nie moje.
No w
<laughs>
Nasz, nasz jest samochodem tylko i wyłącznie do miasta, ewentualnie na trasę, ale osobiście nie pozwolę nim <laughs> pojechać na tor.
sumie. Mhm. <laughs>
Dlatego to jest takie jak gdzieś małe dziecko. Trzeba o niego dbać, ale
Tak.
Tak.
nie dobijać na...
No przede wszystkim wyjazd na tor, no trzeba się liczyć z tym, że w przypadku gdyby się coś wydarzyło, ubezpieczyciel.
Tak. Lubimy, lubimy te auto za bardzo.
Tak.
Lubimy te auto za bardzo, żeby pozwolić, żeby zepsuć się.
Boimy się, że jak coś by się z nim, jak coś by się z nim stało, to drugi, drugiego takiego nie kupimy.
Natomiast jak oceniają Państwo nasz serwis oraz współpracę z naszym serwisem, posiadając tak, tak dużą liczbę aut?
Bardzo dobrze, bezproblematyczne, komfortowo.
Wszystkie te rzeczy, co chcemy, żeby były zrobione, są zrobione na czas i, no i z fantastyczną obsługą. Tak naprawdę y, to wygląda tak. Żeby mieć jakby sukces z tym ilością aut, co mamy, no jedno, że musisz mieć jakby kompetentne sprzedawcę, co pomaga, pomagają nam, żeby no, kupić te auta, ale oprócz tego to też musimy mieć jakby to wsparcie, że po, za, po zakupie to musimy mieć y, pewność, że wszystko będzie zrobione i nie będą żadne rzeczy jakby no, niedokończone.
Dokładnie. No przede wszystkim najważniejszy jest ten łańcuch od zakupu do użytkowania, tak? Żeby tutaj nie wystąpiły jakieś, jakieś problemy, no bo
Tak. No i to, to, to jest tak, to idzie jakby w harmonii, no to jest tak jak, jak muzyka, że, że bez, bez pewnego instrumentu, no to, no to dźwięk jest inny albo gorszy.
tak, niestety orkiestra nie będzie grać jak należy. <laughs> No cieszymy się, że, że możemy być częścią, częścią państwa, pa, państwa pasji. Oczywiście zapraszamy na kolejne serwisy. E, natomiast myślę, że na dzień dzisiejszy e, zakończymy ten wywiad. E, ale co, przede wszystkim chciałbym dla Państwa przekazać od nas upominki. Krótki gifcik.
Dziękuję bardzo.
To dla Henryka, a to dla maleństwa.
Dziękuję.
Dzięki.
<laughs> Bardzo dziękuję i od razu, od razu wręczam, wręczam puchar.
Bardzo fajnie.
Klienta piątkę.
Za, dla klientów bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.